Będziesz coś gadał?
Będę gadał. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. O! Ała! Dobra, proszę mnie nagrywać. Jest artystyczny nieład.
No to chyba bardziej niż byś chciał.
Cały dzień dzisiaj tylko jeżdżę i kebaby jem. Muszę tu przekazać widzom coś strasznie ważnego. Dobra. Drodzy widzowie. Drodzy widzowie, ten dzień musiał kiedyś nadejść. Chcę się podzielić z wami trochę smutną wieścią. Chodź no tu operator bliżej, bo tu trzeba trochę gadać, trochę pokazywać.
Pozwól, że będę tam stał, gdzie chcę stać.
Dobra, to jeszcze nim zaczniemy ogłoszenie. Szukam operatora. <laughs> Takiego mało roszczeniowego. Bartek, no spokojnie, dam ci jeszcze tę szansę na zreflektowanie się. Każdy popełnia błędy, tak? To nie jest tak, że też wymagam od ciebie jakby, żebyś był od razu idealny, nie? Bardziej, że wiem skąd pochodzisz, wiem, że u ciebie na wsi to są różne obyczaje, także też mam jakąś taką pewną dozę do ciebie cierpliwości. Dobra, to może zaczniemy.
A po co?
<laughs> Po co? Dobra, chodź operator, nie, tak, bo tutaj wiesz, z daleka to nikt nie będzie widział. Dobra, doszło do nieprzyjemnej sytuacji. Chciałem zrobić reparaturkę, o tutaj ten element, to jest początek progu pod błotnikiem, są uchwyty na błotnik, na dole na dwie śrubki. No i tak, patrzcie jaką tragedią potrafi się skończyć złe zaplanowanie, rozplanowanie i złe decyzje. Jedna zła decyzja i po prostu reparaturka do wyrzucenia. Wystarczyło, że pomyliłem kolejność działań. Czyli tak, najpierw sobie tutaj przetłoczyłem, przeklepałem sobie, co zresztą też zrobiłem źle, ale można mi wybaczyć, bo bardziej, że wiem skąd pochodzisz, wiem, że u ciebie na wsi to są różne obyczaje. Bo to jest ta M5, którą teraz robię, to jest mój powrót do zawodu. To jest pierwszy samochód od naprawdę wielu lat i pewnych rzeczy już po prostu gdzieś tam zapomniałem. Pierwsze rzeczy robię pierwszy raz, bo tak naprawdę nie ma dwóch takich samych robót, zawsze jakoś to czymś się różni. Tak? Dobrze, dobrze. No. Najpierw zrobiłem tutaj to, przeklepałem, a dopiero później chciałem zrobić łuk. Tylko że zapomniałem o tym, znaczy źle to przekombinowałem, że w spęczarce i rozpęczarce szczęki mają szerokość około 4-4,5 cm. Czyli tak naprawdę mogłem zacząć odtąd, a łuk idzie już od samego tego przetłoczenia odtąd, jak widzicie. Także tu mi wyszło coś takiego. Tu chciałem później troszeczkę nadgonić i już za mocno rozciągnąłem blachę i ona pękła. Ale w zasadzie no to i tak tutaj już źle zacząłem. Od początku to było skazane na niepowodzenie. Tu jakieś trzeba 6 czy 7 mm musi być to podgięcie.
Bo wchodzi tutaj metalowa wsówka, tu musi być otworek wywiercony, wchodzi blaszka metalowa z gwintem i tutaj przykręcamy błotnik. Tu jest w części, w tym miejscu się łączy, tu jest reparaturka w progu i tu jest pierwsze tłoczenie zrobione jeszcze na reparaturce. No a tutaj jest element, który niestety zawsze bardzo koroduje, to jest sam ten początek progu. No i tutaj z dołu już nie było czego zbierać. O, tutaj jest element wycięty z mojej BM-ki, która jest teoretycznie była w dobrej kondycji, no ale też po wycięciu, po ruszeniu tego wszystkiego też są wżery, to tak naprawdę też się nie nadaje. No i to jest ta przeciwstawna strona. No ale powiedzmy, to mi troszeczkę pomogło, żeby idealnie wymiary całe zebrać, całe kąty i tak dalej. Odbicie lustrzane, tym się sugerowałem. Więc wyszło coś takiego. No i tak, ostatecznie się udało. Ale mówię, jeśli wam coś nie wyjdzie, to się nie martwcie. Czasami trzeba zrobić coś jeszcze raz, poświęcić pół godziny, żeby popełnić błąd. Czasami nawet taki naprawdę przeciętny blacharz jak ja też potrafi się pomylić, więc niczym się nie przejmujcie, róbcie swoje. Już? Bez fochów? No to chodź. Chodź operator, chodź. Operatorku drogi, chodź. Dobra, teraz tak, trzeba korzystać póki jesteś, to trzeba ludziom pokazać, bo jak już spawam, to amen, nie będzie co pokazywać. Dobra, mamy tutaj tą reparaturkę wstawioną, przypunktowaną jako tako. Fajnie, wszystko pięknie wygląda. O, to jest w pakiecie tu do progu. Już jest wszystko na wymiar docięte, na długość i tak dalej. Czyli tak to finalnie ma być, już bez żadnego docinania. Na aucie było przymierzone, spasowane. I teraz tak, póki mam to w ręku luzem, muszę tu wszystko obspawać, wyszlifować, ponawiercać otworki, w środku pomalować, wszystko zakonserwować. Ciach, spawać do samochodu, tutaj obspawać tam już do tego całego płatu, a później zostanie nam tylko tutaj dostawić próg. No ale to już w sumie tak, ze spawania to już mamy coś tam nagrane, nie będziemy w kółko nagrywać, jak spawam i szlifuję spoiny, bo to w sumie już nic odkrywczego, nic twórczego, to już było. No ale w sumie co, no kolejność warto omówić. Dobra, czyli jak to będziemy mieli wstawione, później na samochodzie, później jak już będziemy mieli wzmocnienie lewarka wspawane, to nawiercam otworki. Tutaj troszeczkę będzie trzeba skrócić, to już będę później pasował, jak będę miał już ten początek fajnie przyspawany. Tam już nam było po prostu cięcie tarczą jedynką, więc szczelina musi być milimetr. Mam takie fajne, takie kosteczki mocujące, które akurat robią milimetrową szczelinę, więc ustalą mi w tej pozycji, jak ma być fabrycznie. Tam jak było rozwiercane, to mają mi się pokrywać wszystkie otworki, bo widać, gdzie jest po zgrzewie miejsce, więc tutaj zostaje po prostu tak, jak było. A do tego później będziemy sugerować się progiem, żeby ładnie nam się tutaj wszystko co się miała robić? Licować ma się. O, ma się licować. Dokładnie. Gubię słowa. Normalnie nawdychałem się dzisiaj czegoś, kebabów się najadłem i się źle czuję.
Stegować.
Nie obraźcie się, to będzie spawane poza kadrem, poza kamerą. To już nawet operator znudzony od tego spawania. Aha, dobra. Mam przygotowaną dla dzisiaj reparaturkę, już pomalowaną. I tak, tylko że tam jest strasznie niewygodna pozycja, będę na leżąco musiał spawać. Jak mi się...
Aha, to ja to ponagrywam.
Wiem, no ty to będziesz z chęcią nagrywał, no tylko mi aż tak po prostu nie wiem, czy na L4 nie pójdę, wiesz, bo już mi się tak zbiera.
Gdzie?
Tutaj też właśnie, o takie coś jeszcze możemy wspawać. To jest tak, to nawet nie muszę malować, bo to dopiero po wspawaniu całe pomaluję. Bo to jest jakby do tego jest dostęp z dwóch stron. A i tak tutaj przy spawie nam się troszeczkę, przy spoinie, przepraszam, bo tu zaraz się jacyś mądrzy będą ten dochodzić, bo to jest tak samo jak motor i motocykl, nie? Ja ogólnie mam to gdzieś, mimo że jeżdżę na motorze, raz na motocyklu, ale wiem, że są ludzie, którzy mają motospinę. To tak samo jest spaw i spoina. Też są ludzie, którzy mają motospinę straszliwą. Jakby nie było poważniejszych problemów na tym świecie, naprawdę. To co, operator, to możemy przyspoinować, nie?
Przyspoinować?
No to już ustalmy jedną wersję, tak? Skoro spaw i spawanie jest złe, a spoina jest dobre, to może spoinowanie. Będzie takie...
A nie masz numeru do pana Bralczyka, do pana Miodka?
Pan Miodek. A pan Miodek jeszcze przyjmuje w ogóle?
Ale
<laughs> Z racji takiej, że tu brakuje najwięcej elementów, bo tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj ma być 6 różnych blach, takich dosyć skomplikowanych. Także zaczniemy odbudowywać. Trochę mi się lżej na duszy zrobi dzięki temu może. Dobra, czyli tą blaszkę po prostu spawam na czuja, tak jak mi intuicja podpowiada. Ła, panie. Kurde, nieźle to wygląda. Kąty tu są ważne. Łe! Ja jestem teraz zadowolony. Trzyma się, że hej. Naprawdę fajnie to wygląda. Oprócz tych tam kluchów, nie? Wiecie, na czuja jak się spawa, to raz wyjdzie, raz nie. Ale szlifierka jakby wszystko skoryguje. O, tu jest brzydkie. Tu jest ładne, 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 brzydkie. Ładne, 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 brzydkie, brzydkie, ładne.
Sprawdź jak 9-woltówkę.
Jakie teraz kable? Po 2 tygodniach się kabel ukręca, łamuje i robi fajerwerki nam pod BM-ką. No i wtyczka, nie? To jest wtyczka. XXI wiek, certyfikowana wtyczka. Po prostu jak w PRL-u do tych lampek choinkowych takie były kiedyś, nie?
Chyba lepsze.
Chyba lepsze. W ogóle to, czekaj, wsadzać do kontaktu, pokazać czy nie? Nie, bo się za bardzo iskrzy z tego.
Pokaż, pokaż.
Nie. Do przechowalni będzie czekać na remont. I musimy wziąć teraz tą czołową lampkę, bo jest najważniejsza, to jest precyzja, jak wiecie. Ciach. Nie no, muszę teraz te punkty podszlifować, żeby ładnie później zaspoinować wszystko.
Terminator.
O, ty tylko teraz mi ten do ucha tu nie sięga jedno, zobacz. Nie da się przytknąć do ucha.
Blacharz z przyszłości. Patrz, bo tam ci się lampka czerwona świeci.
To jest czujnik od przeciążenia, Bartek. Czyli założyłem na głowę i wykryło przeciążenie.
Przeciążony?
Ogólnie to do czoło fajnie jest spawać, punktowo jak się spawa, nie? Raz koło razu, żeby uzupełnić później całą, jak to powiedzieć? Patrz, znowu mi ten. Jak chcemy zespawać do czołowo, punktowo, ale żeby później ciągła spoina była, bez żadnych odstępów, bez przerw, W 100% zespawane, to tak, jest taka fajna metoda. Kiedyś mi się wydawało, że ja to wymyśliłem, ale powiedziałem to mojemu takiemu kumplowi, blacharzowi, takiemu z wieloletnim doświadczeniem. Mówię, ty słuchaj, ja tak i tak robię, spoko. On mówi, no faktycznie, spoko, ja tak robię od wielu lat, no. Ale to tylko potwierdziło, że to jest dobry pomysł. Że tak, spawam sobie zawsze punkcik nie zaraz jeden obok drugiego, tylko na przykład w odległości tam tak jakby co drugi, no nie? Później je szlifuję z grubsza, że zostawiam tylko niewiele z tych punktów zostaje na powierzchni, jest większość zeszlifowana. Wtedy uzupełniam dopiero te wszystkie ubytki i wtedy ładniej mi się przetapia materiał, bo nie musimy wtedy, tak, nie musimy przetapiać tych poprzednich punktów, tylko je mamy główki, te całe grzbiety zeszlifowane i tak naprawdę cała energia idzie w przetopienie blachy, a nie dodatkowo tej spoiny poprzedniej. No. A później wszystko razem się szlifuje na gładko i wychodzi ładnie przetopione, że nie ma żadnych tam szczelinek z drugiej strony, nie ma takich małych punktów, małych miejsc, gdzie jest nieprzetopione krawędzie blachy. Mam nadzieję, że dobrze to wytłumaczyłem, bo dzisiaj mam gorszy dzień ogólnie. A nie, to nie jest do spawania przyłbica. Patrz, znowu bym się pomylił. Ty, a zauważyłeś, operator, że ja prawie w ogóle świętych młotków nie używam?
Dlaczego?
No nie wiem, widziałeś, żebym używał święte młotki, odkąd nagrywamy?
Nie, no kupię te są i leżą.
No.
Dlaczego?
Ja jestem taki typowy Polak. Kupiłem sobie święte młotki nowe, wymarzone, a napierdzielam po prostu jakimiś tam, wiesz, kmiotami starymi. Ale nie, święte młotki to będą chyba wykorzystywane, jak trochę przypomną mi się moje skille i na przykład poszycia zewnętrzne gdzieś do klepania, to wtedy święte młotki będą chyba bardziej przydatne. Dobra, o tym już gadałem ze 100 razy, ale powiem 101. Teraz ten element ciach, tylko trzeba tutaj ładnie go ściąć wcześniej, ale przed tym musimy spawać tu spód, który już mamy też dopasowany. Cały ten dół, pod spód ma wejść to. Coś już o tym gadałem kiedyś, teraz właśnie udowadniam, że nie kłamałem. Patrz, jesteśmy w stanie teraz wszystko przyłożyć przed spawaniem, bo tak, po prostu ja nagram to nie będzie...
Kto nagra, to nagra.
Ja pospawam, a nie musimy tego nagrywać, no bo nie będziemy w kółko pokazywać, jak spawamy, bo to jest nuda, ale poskładać mogę, właśnie fajnie, bo nawet możemy tu śrubami przykręcić i spód nam się będzie trzymał.
<laughs> Ale poskładać możesz.
A ja go dzisiaj właśnie, nim przyjechałeś, to wszystko dopasowałem, dopiłowałem tutaj całe krawędzie, że wszystko nam się zgrywa teraz. Kwestia tylko po kolei to szczepiać i ustawiać, bo tutaj jest wiele płaszczyzn i tak dalej i dopiero to podczas spawania wszystko po kolei będę sobie naciągał, żeby pasowało. Mieści się wszędzie, szczelinka jest minimalna na spoinę, także nigdzie nie będzie prężyć, nigdzie nie będzie szczeliny. To już wiem na pewno, ale podczas spawania wiadomo, muszę zacząć od jakichś tutaj takich kluczowych punktów, typu jakieś rogi i tak dalej, żeby połapać punktami, a dopiero później całe te płaszczyzny ze sobą licować, bo No bo tutaj wiadomo, no wszystko ma jakąś tendencję do pracowania, ta reparaturka też no jest cała z tymi wszystkimi przetłoczeniami zrobiona, także ona może mieć gdzieś tam odchyłkę tu milimetr, tu pół, trzeba gdzieś tam podgiąć, naciągnąć przed spawaniem, także to jest całkiem normalne, nie da się tego zrobić tak, żeby przyłożyć i żeby na takiej odległości takie cieniutka blaszka na tylu przetłoczeniach, żeby wszędzie idealnie się licowała. Także, ale jak przyłożymy, to już będzie z grubsza fajnie, fajnie tu leżała na pewno. No ale tutaj były wżery, tutaj się mocuje taki wspornik. Tutaj są w karoserii gwinty M8. Tutaj idzie taka metalowa łapa, wspornik do tylnej belki, czyli tutaj jest taki ważny punkt konstrukcyjny tak naprawdę. O, to było wcześniej tak. I tu przez wszystko przechodzą śruby i trzyma łapę razem z tylną belką. I teraz tak, tutaj jeszcze zostało nam, no, trzymam tą reparaturkę, dopiero jak wstawię, dopiero to wywalam na złom, taką mam zasadę. Po co mam sobie gdzieś tam szukać otworów, bo wiadomo, tu jest krawędź, którą musimy ładnie zgrzać, musimy w nią trafić, bo tu ma z 1,5 cm szerokości, więc nie jest to aż tak oczywiste. No, ale tutaj mamy oczywiście, wiadomo, gdzie były stare zgrzewy, to też nam sprawi, że będziemy w oryginalnych <laughs> miejscach spawać, tam gdzie gdzieś inżynierowie niemieccy przewidzieli. Także ja sobie przyłożę ją fajnie, tu spasuję, żeby to dobrze leżało. No i odrysuję sobie, zaznaczę sobie markerem, gdzie są otwory, później powiercę. No i taką powierconą reparaturkę dopiero przyłożę, popunktuję sobie wszędzie, zespawam otworowo, a później będę po prostu leciał, całe uzupełniał spoiny dookoła. No i później mamy tutaj krawędź, która ma nie mieć otworów i do niej dopiero będziemy kolejny element. Element będzie ten, o. Czekajcie, ja sobie zaraz tu, o, dobra, w ten sposób to ma być. Widać ładnie?
Mhm.
O, dokładnie tak, no. Kurczę, nawet to w sumie pasuje idealnie, zobacz Bartek. Tam jakieś gdzieniegdzie tutaj klepnę, bo jest, nie wiem, z pół milimetra, ale to jest takie wszystko do doklepania. Mówię, nie jestem w stanie zrobić w powietrzu tego idealnie i gdzieś na przykład tutaj płaszczyzna, tu będą też otworki jeszcze powiercone. Także tutaj klepnąć, żeby to się zeszło pół milimetra, no to już jest tak naprawdę formalność, prawda? Ale całe te kąty, to wszystko się zgadza. Z tego jestem bardzo zadowolony. W tym bałaganie były śrubki, są. Zobacz, fajnie, dołożyłem i zobacz, tu już mi się pokrywa, tu mi się pokrywa. Zobacz, te płaszczyzny takie, które są kluczowe. Idealnie się pokrywa i tu się idealnie pokrywa. Później tutaj, tu idzie jeszcze jedna warstwa rantu i dopiero na to, zobacz Bartek, tutaj wszędzie szczelinka, wszystko jest ładnie dochodzi. Faktycznie w jednym miejscu przytrzymuję, a wszystko się trzyma. O, i na przykład tak jak tutaj będę musiał po prostu troszeczkę dopchnąć, ale to mówię, w momencie jak tu złapię, już tu są takie kluczowe momenty, a tam całą resztę, no to no przyjdzie mi leciutko, nie wiem, napchnąć palcem przed spawaniem albo klepnąć młoteczkiem, to już nie ma żadnego znaczenia. Tu jest pusta przestrzeń, tak naprawdę tu ma być tylko zasłonięte, więc to już nie rzutuje. Najważniejsze są, że tu nam się pokrywa, tu nam się ładnie idzie po rancie, zostaje miejsce na grubość blachy, także jest rewelacja. Tutaj wszystko nam ładnie dolega, bo ta blacha z tą będzie też zespawana otworowo. Co prawda później wszystko śruby skręcają, ale konstrukcyjnie jest to ze sobą też zespawane, żeby było ujednolicone, żeby nie miało jakiejś tam tendencji do przesuwania się, żeby obciążenia obie te blachy przenosiły równo. Aż mnie korci, żeby to od razu dociąć, ale to chwilkę zajmie.
Bo tak, tą blachę wspawałem, bo ona ustaliła mi tutaj wysokość tego, bo tu było tak samo cięcie zrobione i z tego elementu, który był tu wcześniej, pobrałem wymiary. No to jest prosta blaszka zagięta tylko, więc łatwo było mi idealnie ją odwzorować, żaden problem tak naprawdę. Więc jak ją tu dołożyłem, ona wszystkie kąty cięcia i tak dalej, wszystko zachowałem, bo miałem idealny wzór po prostu 1 do 1. Więc ona mi teraz jak po przyspawaniu ustala mi tutaj wysokość razem z tym punktem. One tu się mają zgrywać. Więc teraz sobie dołożę, w jakiś tam sprytny sposób to odrysuję. Wstępnie troszkę skrócę, żeby mi mniej prężyło, bo wiadomo, jak nakładamy jedną na drugą, to troszeczkę pręży. A później tylko finalnie zrobię tam ostateczne takie cięcie, żeby to pasowało. Dobra, czyli zakończenie progu, to co jest tutaj już widoczne od strony koła, później idzie na to cały baranek i tak dalej. Od środka to mamy już, można powiedzieć, gotowe. I teraz tak, następny element to chodź tutaj operator. No ale to właśnie, no, pręży nam, bo wszystko jeszcze nie polega. O, to będzie tak zamknięte. Mniej więcej tak. Dobra. Patrzcie, tutaj przeciąłem na styk, bo tutaj jest dosłownie milimetr szczeliny. To jak jeszcze wejdzie w swoje miejsce, to pewnie się zmniejszy, no ale mimo wszystko chwila nieuwagi i jest większa szczelina niż bym chciał. Ale to nie rzutuje, to w dalszym ciągu jest wszystko do ogarnięcia. No i dobra, to finalnie powinno tak wyglądać. Może ja sobie to zszczepię może tutaj. Teraz jeszcze mam tutaj to wzmocnienie, zaraz przyniosę. W piaskarce leżało, bo po spawaniu takie elementy, które mogę, później szkiełkuję, żeby wszędzie ze spoin i żeby usunąć wszystkie zanieczyszczenia ze spoin, żeby spaloną farbę, starą farbę, żeby wszystko usunąć. Dopiero maluję od podstaw wszystko całe i gotowe do wstawienia. O, dobra, to idzie tak. O, tutaj no nie będę ściskał na razie, bo tam jest jeszcze do przygotowania powierzchnia. Albo ścisnę, dobra. No bo to jest element, tak by mi się pokrywało z otworami, ale to jest element od mojej BM-ki, bo ona była tylko tutaj na dole zardzewiała, więc wystarczyło odbudować tylko dół, a te oryginalne, które tu były, no to brakowało praktycznie połowy, więc element już się, no bez sensu było lepić taki kawał, jak mieliśmy dawcę, więc te otwory się tu nie pokrywają, bo jest trochę różnicy w roczniku. Moja jest tam z 88, to jest chyba 9.1 i już gdzieś w innych miejscach, czy inna ilość tych zgrzewów tu jest u góry. Także taka ciekawostka. Nie, gdzieś tam na przełomie lat, nawet jak nie było liftów, to coś tam zmieniali konstrukcyjnie. Na przykład prawa podłoga różniła się, więc musiałem skołować inną podłogę, bo lewa podłoga jest z mojej, z 88 roku, która była identyczna, ale prawa podłoga pod nogami pasażera była taka jakaś dziwna w ogóle. Pierwszy raz taką widziałem, żeby miała takie przetłoczenie, wanienkę miała gdzieś 1,5 razy szerszą i mniej tych przetłoczeń. Taka była trochę prostsza ta podłoga. No i już tutaj do 91 roku już nie bardzo. Ktoś, kto by się znał, mógłby zobaczyć, że coś nie gra. Także skołowałem inną jeszcze podłogę, jeszcze z innej BM-ki <laughs> i są od dwóch różnych BM-ek podłogi. A ta moja wycięta po prostu sobie leży, czeka na lepsze dni. Gdzieś do jakiegoś innego auta może się przyda.
Także mimo że nie było liftu w międzyczasie, to gdzieś jakieś zmiany konstrukcyjne przez te, no mówię, od pierwszy rok produkcji praktycznie 8.8, no i gdzieś wprowadzali jakieś drobne zmiany w pierwszych latach, no a dopiero później tam 9.2 był chyba lift, czy 9.3. Ostatnio wspominałem, że muszę tutaj tylną część progu wyciąć wyżej, bo tak, ta już jest obcięta finalnie, jeśli chodzi o karoserię, bo tu już mamy bardzo zdrową blachę bez grama rdzy. Tutaj w zasadzie wycięliśmy do końca ten próg dlatego, bo był mocno pognieciony od spodu, więc no wiadomo, jak wstawiamy, nie ma sensu tego gdzieś wyciągać, klepać, tylko po prostu lecimy po zgrzewach wszystko cały. I zostały nam tutaj oryginalne otwory do progu M-technikowego, do nakładki. No ale z tyłu już nie było tak kolorowo, bo zobaczcie, tutaj jest powyżej tej linii tych otworów. Zobaczcie, tu jeszcze są wżery. Tutaj już się ta rdza tak naprawdę kończy, bo tutaj wyżej to już tylko zostanie obczyszczone, bo są jakieś tam delikatny nalot, także to już nie rzutuje. Dotąd nam reparaturka tylko sięga tak naprawdę, więc wyciągnęliśmy maksymalnie ile się dało z reparaturki. No ale tak, całe najgorsze no to tutaj, o tu gdzie są kołki, gdzie listwa, tutaj ten spód, tu już są takie wżery, że wyraźnie czuć, czyli tak naprawdę jakbyśmy to nawet wyczyścili porządnie, no to już by gdzieś tam mogło dalej ta rdza się rozwijać. No i tutaj z wierzchu też pod listwą, gdzie to zagłębienie na listwę też jest rdza, więc tak naprawdę jak blacha ma z dwóch stron wżery, no to już jest bez sensu to zostawiać. No i tak. Tu wycięliśmy, tu już do tego momentu mamy zdrowe, ale jeszcze po prostu podcinam, bo na tej płaszczyźnie, tak jak mówiłem, będziemy ciąć i spawać, bo tutaj po prostu wyjdzie najłagodniej, najprościej na tej niewielkiej płaszczyźnie. Nie będzie tendencji do jakiegoś tam wichrowania materiału, bo są dwa mocne przetłoczenia zaraz. No i w razie czego, no to ja myślę, że tak, że jak to ładnie wyszlifuję, ładnie pospawam, to wszystko na podkładzie powinno ładnie wyjść, że po prostu epoksydem rzucić i tutaj powinno wszystko idealnie się wyprowadzić na samym podkładzie. Z reguły tak wychodziło. Ale w razie no jakieś tam nawet niepowodzenia, że gdzieś coś delikatnie, jakieś ubytki by były gdzieś, jakieś podtopienie lekkie czy coś, no to tak naprawdę szpachli na jeden raz liznąć jakąś mikrowarstwę i wszystko nam wyrówna, więc tu jest dosyć bezpiecznie w tym miejscu spawać. Ten element oczywiście w jednym kawałku zachowałem, też go nie wyrzucam do momentu, kiedy to nie będzie wstawione. I tak, żeby nie bawić się za bardzo w wymierzanie tych otworów, od spodu chyba to ładnie pasuje. O. To mogę to ładnie przyłożyć, unieruchomić i odrysować sobie otwory i od spodu powiercić otwory. I wtedy 99% szans powodzenia, że to będzie się wszystko zgadzać, bo przetłoczenia są oczywiście, idą tak samo w tym samym miejscu, więc jak to dobrze unieruchomię, ustalę dobrze tą blachę, no to powinno się wszystko pokrywać. To są tak naprawdę trzy otwory te do M-Technika, no i dwa bez M-pakietu, to tutaj idzie taka mała plastikowa czarna listewka, ale jak jest M-pakiet, tak jak w przypadku naszej M5, próg zachodzi tutaj i jest mocowany, po prostu przechodzi tu wyżej, bo tak, tu jest kontynuacja drzwi, na drzwiach są listwy takie szerokie i po prostu za nią jest taka wypustka w progu plastikowym w tej nakładce. Próg M-technikowy zachodzi dotąd i tutaj jest na dwa kołki wpinany, on się po prostu trzyma. I z drugiej strony tu jeszcze jest kołkowany do tego właśnie rantu.
Także tutaj też ważne, żeby to wszystko się trzymało, żeby otwory też były w odpowiednim miejscu wywiercone. Dwa takie plastikowe kołeczki są. No, także tutaj też będę musiał wiercić, przyłożyć najpierw próg, później to zapunktować, zaznaczyć, zdjąć próg i dopiero wywiercić te otwory na kołeczki. Żeby się trzymało, czekaj, była tutaj śruba, bo możemy otwory technologiczne, specjalnie tutaj jeszcze nie ucinałem, mam dwa otwory technologiczne i wiem, że jak one mi się będą pokrywać, to że cała reparaturka jest w odpowiednim miejscu. Także to jest dodatkowy taki bezpiecznik, że później nam jakieś cuda nie wyjdą. Dobra, ja to po prostu przytrzymam. O. I to montujemy. Tak. I tak to ma siedzieć. O.
Jak z tego?
No, trochę pasuje, nie? O, zobacz. Tutaj już wstępnie odrysowałem próg, że ciąłem póki co centymetr niżej. Tutaj, żeby na spokojnie później sobie ostatecznie zrobić to cięcie. Jak już będę miał właśnie całą tą podstawę zrobioną, że zapnę sobie próg ładnie dołem, żeby on już mi się... Ten kąt też jest ważny, bo jak tu mi będzie odstawać... O, zobacz Bartek, jak się zmienia... Spójrz, jak się zmienia odległość. I na przykład teraz, póki nie mam ustabilizowanego dołem, to widzisz, tu się wszystko zmienia, no nie?
Mhm.
I teraz o taką jedną głupotę, na przykład może się okazać, że później będę miał szczelinę, nie wiem, 1,5 milimetra czy milimetr, a w takich miejscach staram się, żeby na zero wszystko schodziło, czyli odrysowywuję sobie później cienkim rysikiem, bo marker na razie jest tylko po prostu tak dla wglądu mojego, żebym plus minus wiedział, ale później odrysowywuję cienkim rysikiem, czyli wiem idealnie, gdzie jest krawędź i tnę przed tą linią, czyli później jak dokładam, ewentualnie jeszcze robię tylko taką korektę już finalną, na przykład pilniczkiem.
Mhm.
Jak gdzieś mi pręży delikatnie zachodzi na siebie materiał, to dopiłowywuję pilniczkiem, że później jak próg wstawię, to praktycznie schodzi mi się wszystko na zero. Nie ma szczeliny, tylko jest po prostu jednolicie i później tylko daję większym prądem, żeby mi ładnie punkty przetapiały się na wylot. No i wtedy też no, nie ciągnie tak ta blacha, bo jak się schodzi wszystko, no to nie muszę nadlewać tego, mniej temperatury, mniej spoiny i jest wtedy ok. No nawet ostatnio jak robiłem, to nawet mam gdzieś filmik taki, że przyłożyłem całą reparaturkę, ona mi się zlicowała i trzymała się. Puściłem ją, ona się sama trzymała, bo po prostu wszędzie się stykała blachą przy każdej krawędzi. Było zlicowane, wszędzie blacha o blachę dotykała i się reparaturka cała trzymała. Idealnie. Nawet nie było nigdzie szczeliny, światło nawet nie chciało przelecieć. Także tak staram się robić i później jest zawsze dobrze. I jak ładnie się pospawa, żeby tam temperaturę zdążyło oddać i tak dalej, ładnie się wyszlifuje, no to później nie potrzeba żadnej szpachli tak naprawdę. Nakładamy epoksyd, epoksyd wystarczy dotrzeć. W zasadzie to już po podkładowaniu nawet nie widać, gdzie było spawane, jeśli jest ładnie doszlifowane. Czasami gdzieś po prostu w miejscu spoiny, jak tam było coś liźnięte, że jakaś ryska jest na tej spoinie od tarczy, Nie jest dopolerowane ładnie, no to gdzieś widać ewentualnie jakąś malutką ryskę, więc tylko to czasami zdradza. Ale w większości przypadków jest tak, że jak się ładnie, fajnie, grubo zapodkładuje, no to wszystko się ładnie robi lustro na podkładzie, zalewa się wszystko ładnie i nie widać, gdzie było spawane. No i taką robotę sobie cenię, tak mi się podoba, wtedy jestem dumny, wtedy jestem zadowolony. Nie trzeba nic szpachlować, nic się później złego nie dzieje, nic nie pęka i można spać spokojnie. Teraz, czy tu był oryginalny otwór, czy ktoś wkręta przywalił, tego nie wiem. Na razie będzie trzeba zaspawać, a po przyłożeniu reparaturki i później progu plastikowego dopiero odrysujemy i otworki. Czyli także na razie wszystko do zaspawania, gdyż nie wiem, czy to jest dziura po wkręcie, czy oryginalny otwór na kołek montażowy. Nie wiemy, bo tu już różnych magików było w tym samochodzie niestety. I M-pakiet, gdzie jest, nie wiem, kilkanaście spinek na jeden próg, to było kilka, a reszta była podgonione wkrętami budowlanymi, także taka historia. Bo ktoś strasznie nie miał serca do tego samochodu, ktoś musiał nienawidzić tej fury. Jest taka jedna nacja za naszą wschodnią granicą, gdzie właśnie tak remontują samochody. <laughs> Oni mają takie zwyczaje dziwne i później przyjeżdża z Niemiec od pierwszego właściciela, no i jest tam jakiś w silniku doktor, w skrzyni biegów trociny.
Nie widziałem jeszcze nic, żeby wróciło z tamtej granicy.
No.